Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie kolejnego naszego gościa. Iwonko, jest mi niesamowicie miło gościć Ciebie na takiej szczególnej rocznicy <laughs> jubileuszu. To jest dwadzieścia lat, aż przez gardło nie chce mi przejść, a my przecież się znamy już lat kilkanaście, więc niedługo po rozpoczęciu dołączyłaś do mnie i aż wzruszające to jest, kiedy sobie o tym myślę. Kiedy się umawiałyśmy na to spotkanie i na tą rozmowę, bo nie, nie ukrywam, że ja zawsze tego bardzo pragnęłam, a w ogóle nie wiem, czy ty wiesz, że jako młoda dziewczyna rozważałam bycie dziennikarką. <laughs>
Proszę.
Więc rozmowy z osobami, które cenię, lubię, które są dla mnie ważne, to w ogóle jest nie, niezwykła przygoda i po raz pierwszy jesteśmy w takiej, w takiej roli.
Mhm.
Gościmy dzisiaj mnóstwo osób. Na naszej konferencji jest kilkaset osób, to są i, i specjaliści, których znamy, i rodzice, i osoby, które korzystały z różnych szkoleń, więc jesteśmy w takim i rodzinnym, i profesjonalnym gronie, coś wyjątkowego. Ale spotykamy się na pół godzinki i ustaliłyśmy, że dotkniemy kilka tematów. Ty zaproponowałaś, że będą to fascynujące dylematy w relacji specjalista-dziecko.
Specjalista rodzic.
Specjalista rodzic.
Specjalista rodzic, tak.
Tak, przepraszam.
Specjalista.
A, to ciekawe, to może następnym razem.
Mhm.
Specjalista dziecko, jak to jest. I ponieważ nie, nie przedstawiam Ciebie dlatego, że biogram uczestnicy mają, a większość Ciebie zna, jako, jako cenioną specjalistkę od zaburzeń rozwojowych u dzieci. Ale spróbujmy taką chwilą wspomnień zacząć, ponieważ poznałyśmy się na warsztatach dla opiekunów zastępczych w Sierczynku w ramach działań Stowarzyszenia Zastępczego Rodzicielstwa. I to był taki moment, kiedy rodzice sami się uczyli i wnosili swoją wiedzę do pracy z dziećmi, tak? Czyli próbowali być i rodzicem, i tak, terapeutą, i, i stymulować słuch, i żywić prawidłowo, i, i szukać rozwiązań, tak, czytali, uczyli się.
Mhm. Mhm.
I potem pojawiłaś się ty, pojawiły się też różne techniki neurorozwojowe, których nie było wcześniej te dwadzieścia lat temu. I chciałam Ciebie zapytać, jak to jest w Twoim doświadczeniu? Kto tak naprawdę przejmuje tą odpowiedzialność za, za terapię, za rozwój dziecka z zaburzeniami takimi na przykład jak F A S?
Mhm. Bardzo ciekawe pytanie, ale nie wiem, czy pamiętasz, myśmy się poznały dużo, dużo wcześniej niż były te warsztaty w Sierczynku. I tu musimy powiedzieć o naszej tak naprawdę historii ciekawej spotkania, ponieważ myśmy się spotkały w internecie. To jest miłość internetowa. Spotkałyśmy się na forum pomocowym dla rodziców dzieci z autyzmem wtedy. I miałyśmy taką wymianę maili, wymianę wiadomości, wymianę próśb, wymianę konsultacji i dopiero po dwóch czy trzech latach spotkałyśmy się na żywo.
Mhm.
To było bardzo ciekawe doświadczenie.
Tak, a ja tak, a ja czytając te wpisy myślałam sobie, twoje wpisy, myślałam sobie, jaka mądra dziewczyna. <laughs> Tak sobie, takie to były moje pierwsze myśli.
Tak.
No i te, teraz chciałabym też z tej twojej, z tego twojego doświadczenia usłyszeć, jak to, jak to jest?
Mm. Jak to jest? Ja się wielokrotnie zastanawiałam, kto jest odpowiedzialny za terapię i kiedy byłam młodym terapeutą, teraz jestem już starym terapeutą, kiedy byłam młodym terapeutą, wydawało mi się, że mam niesamowitą moc w, w rękach w postaci różnych narzędzi i że to ja jako terapeuta, jako psycholog jestem odpowiedzialna za terapię i za dziecko, za to, jak ono będzie funkcjonowało, za to, co się będzie z nim działo. I moje myślenie się zmieniało bardzo w czasie tych ostatnich dwudziestu paru lat, kiedy już pracuję. Teraz sobie myślę, że nie wiem, kto jest odpowiedzialny za to wszystko, za postępy, za terapię. Być może samo dziecko jest odpowiedzialne za to, co się będzie z nim działo.
Mhm.
Mam takie różne przemyślenia, bo ani rodzic nie jest w stu procentach odpowiedzialny za terapię dziecka z F A S D, właściwie, właściwie za terapię, za postępy nie jest odpowiedzialny, bo za to, co będzie czynił terapeutycznie, to jest odpowiedzialny, bo w jego rękach leży to, że może dziecko gdzieś zawieźć, zabrać, pojechać z nim, coś zrobić, natomiast za postępy w stu procentach nie jest odpowiedzialny, ponieważ my nie do końca wiemy, co się dzieje w tym układzie nerwowym, co tam, jak ten mózg zareaguje, jak zareaguje na daną terapię, jak zareaguje na zmiany, zmianę terapeuty, na zmiany pogody, jak zareaguje na zmianę jedzenia, na zmianę miejsca pobytu, na kolor pokoju. My tego nie wiemy po prostu. Tak sobie myślę teraz, że my mamy w rękach różne różne propozycje, koszyk różnych możliwości i to, co zostanie z tego wykorzystane, to jest przypadek.
Mhm.
I teraz kwestia odpowiedzialności za terapię, raczej bym nie zrzucała na nikogo odpowiedzialności za terapię.
Kiedy... Mhm.
Natomiast jedna rzecz, która mi przyszła po tych wielu latach do głowy, to jest taka, że jedyne, co tutaj mogę zrzucić, jaką odpowiedzialność mogę zrzucić na kogokolwiek, to jest relacja. I odpowiedzialność za relację, która jest czynnikiem wzmacniającym, ochronnym i budującym, leży po stronie rodzica.
Mhm.
Na pewno nie po stronie.
Trafiają do nas bardzo różni rodzice i czasem są to osoby bardzo zdesperowane,
Mhm.
ponieważ do nas trafiają najczęściej, mówię do nas, bo wiem, że i do ciebie też, mamy czasem kontakt z tymi samymi rodzinami, dzieci i rodziny, które pukały do bardzo wielu drzwi i szukały pomocy naprawdę w różnych, różnych miejscach i są już czasem tak zmęczone, że chętnie scedowałyby taką odpowiedzialność na terapeutę, tak?
Mhm.
Słuchajcie, jesteście cenionym ośrodkiem, wyleczcie mi to dziecko. Tyle słyszałam, tyle słyszałam.
Mhm. Jesteście ostatnią deską ratunku.
Dokładnie.
Jak nie wy, to kto? To nikt mi więcej nie pomoże, bo nikt mi nie pomógł. I ja doszłam do takiego etapu też w swoim życiu zawodowym, że sobie myślę i cza- czasem z rodzicami tak rozmawiam, i to nie tylko rodzicami dzieci z F A S D, z rodzicami dzieci z autyzmem, z porażeniem mózgowym, dlatego że zajmuję się różnymi dziećmi z różnymi trudnościami, sobie myślę, no hmm, czy w naszej mocy jest zmienić niezmienialne? Czy my potrafimy zmienić niezmienialne? Pewne rzeczy są nie, niezmienialne i ani ja nie mam takiej mocy jako specjalista, ani rodzic nie ma takiej mocy jako rodzic.
Mhm.
I jakby musimy sobie obejrzeć te rzeczy niezmienialne i teraz pytanie, co my z nimi zrobimy, tak? Czy pokochamy z dobrodziejstwem inwentarza, czy poszukamy jakiejś, jakiejś możliwości, jakiejkolwiek możliwości modyfikacji? To jest takie pytanie otwarte bardzo, bo narzędzi mamy bardzo dużo, ale za, zaterapeutyzować dziecko narzędziami, zajeździć zajęciami, to nie jest sztuka.
Mhm.
I często nie widzimy jakby specjalnego efektu, tak?
Mhm.
Dziecko jeździ, jednego dnia jest na logopedii, drugiego na zajęciach pedagogicznych, trzeciego dnia na S I, na rehabilitacji, idzie na masaż, na kamienie, na tam jakieś dźwięki, na coś tam i właściwie jest tak umęczone dziecko, umęczone jeżdżeniem, umęczone siedzeniem w samochodzie, rodzic zdenerwowany, wściekły, stoi w korku, że brakuje tam czasu na pobycie ze sobą, na takie, takie po prostu <sighs> złapanie oddechu.
Mhm, mhm. Dokładnie. A powiedz mi, jak mówisz o tych narzędziach, to czy w twoim doświadczeniu tak jest, że te narzędzia, które wykorzystujesz w pracy z dziećmi z F A S, F A S D, czy one się różnią jakoś od narzędzi stosowanych w innych zaburzeniach u dzieci z, z autyzmem, u dzieci z zespołem Downa?
Mhm.
Właściwie terapeutyzowane jest dziecko, a nie rozpoznanie, tak? I jeżeli dziecko potrzebuje akurat jakiegoś rodzaju wspomagania, no to mamy to w ofercie. Nie możemy y, założyć, że te rzeczy są najlepsze i jedyne dla F A S D. Musimy stop klatkę zrobić, Gosia, przerwę.
Kiedy wspominałaś o narzędziach, o metodach, to tak zastanawiam się, czy identyczna jest możliwość pomagania tymi narzędziami dzieciom, które mają F A S, F A S D, czy jakieś inne zaburzenia, czy też dostrzegasz jakieś różnice?
Narzędzia są zasadniczo te same, ponieważ mamy różne możliwe rodzaje terapii związanych z ruchem, związanych z sensoryką, związanych z czytaniem, pisaniem, mową, komunikacją, słuchem, wzrokiem. Tak naprawdę narzędzia służą do tego, żeby pomóc konkretnemu człowiekowi, konkretnemu dziecku, w zależności od tego, jakie ma w tym momencie potrzeby. To nie są narzędzia, które terapeutyzują, brzydko mówiąc, jakieś rozpoznanie, czy to będzie F A S D, czy to będzie autyzm. One nie są na dane rozpoznanie, one są na potrzeby dziecka. Jeżeli dziecko akurat ma potrzeby wspomagania komunikacji, no to mamy takie możliwości. Jeżeli dziecko ma potrzebę wspomagania ruchu, to mamy też takie możliwości. Natomiast z tego, co, co, to, co nam się najbardziej sprawdza na ten moment, jeżeli mamy malutkie dziecko, starsze, dużo starsze, to jest takie rozpoczęcie, jak mamy niemowlę. Rozpoczęcie od bardzo takiej uważnej, dobrej rehabilitacji, dobrego wspomagania narządu ruchu i kamieni milowych, dobrego wspomagania prawidłowych wzorców motorycznych. Mamy też możliwości i ta, jest taka potrzeba bardzo często, żeby weszła terapia neurologopedyczna, żeby dziecko prawidłowo jadło, prawidłowo ssało, prawidłowo rozwijało funkcje prymarne, prawidłowo rozwijało komunikację. Później, i to jest też zgodne z tym, co, co gdzieś tam na świecie się stosuje, proponujemy integrację sensoryczną po to, żeby wspomagać rozwój sensomotoryczny dziecka, bo wiemy, że tu są bardzo duże trudności, bardzo duże deficyty, a, a później to patrzymy, co jeszcze będzie potrzebne. I najczęściej jest tak, że przychodzi taki moment, że starsze dziecko z F A S D już nie potrzebuje integracji sensorycznej, nie potrzebuje logopedii, nawet jeżeli ma pewne niedociągnięcia, ale potrzebuje psychoterapii, terapii traumy. I rodzina potrzebuje cały czas takiego systemowego wspomagania, w takim, w takiej umiejętności dostrajania się do tego dziecka konkretnego, które mają w tym momencie przy sobie, przed sobą, które mają w rękach, na rękach.
Mhm.
Żeby rozumieli jego stan, rozumieli jego potrzeby i rozumieli podłoże, ale podłoże w takim kontekście, że to jest dziecko, które bardzo dużo przeżyło. To nie jest przeciętne dziecko z jakąś trudnością logopedyczną, to jest dziecko, które bardzo dużo przeżyło jeszcze zanim oni go poznali.
Mhm.
I od kiedy ja też mam taki w rękach zasób w postaci wiedzy o traumie, w postaci metod terapii traumy, jakby bardziej jestem w stanie to nakreślić, że jest to rodzaj traumy biologicznej, która w mózgu narobiła bardzo dużo szkód. I te szkody procentują w taki sposób, że to dziecko jest y, trudne w kontakcie, a do tego jeszcze rodzice, którzy do nas przychodzą z dzieckiem F A S D, to są rzadko rodzice biologiczni tego dziecka. Na palcach obu rąk mogę policzyć rodziców biologicznych, którzy przyszli z własnej woli ze swoim dzieckiem, które ma F A S D. Najczęściej są to rodzice zastępczy bądź adopcyjni. I tutaj jakby ważna jest też świadomość, że to nie jest dziecko biologicznie takie samo. I te metody, które oni znają ze swojego dzieciństwa, metody wychowawcze dla nich skuteczne, one nie muszą być skuteczne dla tego dziecka, bo ono jest zupełnie inne, ma inny materiał, inną ekspresję genów też będzie miało dzięki różnym oddziaływaniom.
Mhm.
Jakby tym się bardziej tutaj różni, że to nie jest dziecko, jakby, to jest dziecko, które przeżyło wielokrotnie więcej niż przeciętne inne dziecko niepełnosprawne.
Mhm. Dokładnie.
Wielokrotnie.
Rodzice często zadają takie pytanie, bo potrzebują, żebyśmy im pokazali, w jakim mie- miejscu są, nawet tak diagnostycznie, prawda?
Mhm.
Więc często padają pytania, jak to właściwie jest, czy to jest F A S, czy to jest F A S D, czy to jest trauma, czy to może są zaburzenia więzi, czy to się w ogóle da rozgraniczyć?
Mhm. A, a czy to w ogóle się wyklucza? To się w ogóle nie wyklucza. To się w ogóle nie wyklucza. To, co ja sobie myślałam o tym temacie dzisiejszej rozmowy, takie dylematy na linii specjalista-rodzic. Tu mam dylemat właśnie w nazewnictwie często, dlatego że do nas przychodzą rodzice z dziećmi z F A S D, ci rodzice są na ogół bardzo wyedukowani, ponieważ są po szkoleniach dla rodziców zastępczych czy po szkoleniach dla rodziców adop- adopcyjnych, bardzo wiele czytają, uczestniczą w różnych warsztatach, w różnych konferencjach i mają ogromną wiedzę, ale często ta wiedza nie jest e, spójna.
Mhm.
Nawet sama terminologia dotycząca F A S D jest niespójna, nie tylko w Polsce, ona jest niespójna na całym świecie, więc jakby my jesteśmy w dobrym towarzystwie i często jest taki, jakby taka trudność w nazwaniu tego, tej kategorii zaburzenia. Czy to jest F A S D, czy to jest F A S. A jeżeli to nie jest F A S, to, to czy to się bardzo różni, te inne podkategorie od F A S? No wiemy, że tak bardzo się może, no nie różni się. Czy to jest pełnoobjawowy dysmorficzny, czy niepełnoobjawowy zespół. To jeżeli chodzi o zachowania, o y, trudności poznawcze, trudności emocjonalne, emocjonalno-społeczne i całą psychopatologię, to nie ma wielkiej różnicy. Tak? Czy, jeżeli, czy dziecko ma pełne objawy dysmorficzne, czy widać po twarzy, co widać, no kto widzi, to widzi. Czy widać po twarzy, czy nie widać, no to, to y, trudności mogą być bardzo podobne. I w gorszej sytuacji są te dzieci, po których nie widać, bo one trudniej, później, później uzyskują pomoc, później gdzieś są diagnozowane.
Mhm.
A w najtrudniejszej sytuacji są te dzieci, które przeżyły bardzo drastyczne mają bardzo drastyczne doświadczenia ze swojego wcześniejszego życia.
Mhm.
I fajnie by było, inaczej nie fajnie, może nie, ale dobrze by było, gdyby wszystko było związane z F A S-em, ale nie wszystko jest związane z F A S-em. Część rzeczy, część zachowań tego dziecka jest związana właśnie z tą przeżytą traumą pourodzeniową, z przemocą, z traumą odrzucenia.
Mhm.
Część takich zachowań, które te dzieci prezentują, są związane z tym. I tym jakby elementem różni się terapia dzieci z innymi rodzajami zaburzeń neurorozwojowych, że one rzadko mają traumę relacyjną, rzadko mają traumę przywiązania.
Mhm.
Nawet dziecko z głęboką wieloraką niepełnosprawnością często ma dobre przywiązanie ze swoim opiekunem biologicznym, z rodzicem. Rodzic się dostraja, pomimo ogromnych trudności w życiu tego dziecka. Natomiast dzieci z F A S D zwykle mają tutaj bardzo jakby dużo powikłań z tym związanych. I często ta terapia jest trudniejsza, terapia procesów poznawczych. Ja sobie myślę, no kurczę, on ma się uczyć, ma czytać, pisać, on o życie walczy, tak? On walczy o to, żeby, żeby wiedzieć, kim jest w stadzie, żeby wiedzieć, kto jest jego mamą, kto jest jego tatą i że go nikt nie odda. No może tak. To o to walczy.
Mhm. Dokładnie, wspomniałaś o tych zasobach takich i tych potrzebach edukacyjnych dzieci, a i z tym najczęściej przychodzą do nas rodzice, a wcześniej y, mówiłaś o potrzebie relacji, że ona jest tak naprawdę najważniejsza. Mogłabyś jeszcze rozwinąć troszkę ten wątek?
Wątek potrzeb edukacyjnych. Hmm. Czy wątek relacji? Bo myślę, że wątek relacji to jest bardziej twoja, Małgosiu, działka, to jest twoja specjalność i nie moja. Natomiast ja mam tutaj często trudność właśnie taką z rodzicami komunikacyjną, gdzie ja mówię o tym, że ważniejszy jest spokój, że ważniejsze jest pobycie ze sobą, że ważniejsza jest jakaś wspólna, spokojna zabawa, w ogóle bycie, bycie. A słyszę w zamian, ale jak ja go teraz nie nauczę porządku, to on nigdy nie będzie tego porządku robił. A ja sobie myślę, kurczę, może on w ogóle nigdy nie będzie porządku robił. Dzieci biologiczne też czasem nie robią porządku, a niektóre robią. Tak, mamy dwoje dzieci w rodzinie i jedno jest uporządkowane, a drugie jest bałaganiarskie i tak jest po prostu, tak? I te same geny, ci sami rodzice, to samo wychowanie, tak jest. A czasem jest tak, że dziecko bałaganie, bałaganie, dopóki mieszka z rodzicami, jak się wyprowadzi, to nagle wie, jak utrzymać porządek. Jest duża presja ze strony rodziców na porządek, na porządek, na poukładanie. No fajnie jest mieszkać w czystym domu. Tylko pytanie, czy to walka z, ze skarpetkami pozostawionymi na środku pokoju, czy walka jest warta, warta świeczki, czy to naprawdę trzeba walczyć? To jest jedna rzecz, a druga to jest walka o oceny. I kiedy ja wiem, że dziecko ma obniżone możliwości poznawcze, kiedy ma dużą dysharmonię funkcji poznawczych i słyszę, że no prawie czerwony pasek miała, jeszcze jakby trochę się bardziej postarała, jakbyśmy bardziej przesiedzieli, to byłby ten czerwony pasek. A jestem przerażona, sobie myślę, po co?
I wiem, ile to kosztowało to dziecko. I pytam, pytam to, tego ucznia, tego, tą dziewczynkę, tego chłopca, a jakie ty masz największe, największe potrzeby, żeby, um, o, taki przykład, przeprowadzka. Co, co, co zabrałabyś najchętniej z tego domu, z tego domu, jakie masz potrzeby, żeby zabrać? No to bym zabrała to, tam pieska, kotka, tam jakieś zabawki. A, a czego byś na pewno nie zabrała? Oj, książki do matematyki. Spaliłabym, spaliłabym, żeby w ogóle ze mną nie pojechały. Tak, takie ma potrzeby. A czerwony pasek prawie, że był. Ale to nie był pasek czerwony <laughs> wynikający z umiejętności tego dziecka, tylko z bardzo takiego przypilnowania, piłowania na tym etapie edukacyjnym, a za chwilę wejdzie kolejny etap edukacyjny, gdzie rodzice już nie będą mieli szansy uh, uczyć się za dziecko. Nie odrobią już mu lekcji. Przepchną dziecko do liceum czasem, znajdą mu jakieś społeczne, prywatne, ale zdadzą maturę za to dziecko? Jakim to będzie kosztem, tak?
Mhm.
Ogromny koszt. A niechby, niechby zdobyło zawód, tak? Niechby zdobyło zawód fajny, taki, który przyniesie, e, przyniesie radość, pieniądze. Dlaczego koniecznie musi kończyć liceum, którego być może nie skończy, albo skutki będą opłakane.
Mhm.
Jakby to, co widzę u tych dzieci, które mają trudności poznawcze, są tak mocno pchane i jakby rodzice bardzo na to napierają, widzę później bardzo poważne problemy psychiczne.
Mhm.
Bardzo poważne. I mało kto to bierze pod uwagę. Ja często słyszę, a niech nas pani nie straszy. A ja mówię, no dobrze, no to, to tak. A jak się pani pomyliła, no to was przeproszę za te dziesięć lat, tak? A się okazuje, że no czasem się jednak, często się jednak nie mylę, że jednak te dzieci wracają z powikłaniami. I to jest takie smutne, bo można było tego, to, to jakby nasilenie tych powikłań zmniejszyć albo nie dopuścić do nich.
Mhm. Mhm. A to jak wspierać edukacyjnie? Często pada takie pytanie, to jak ja mu pomagać? Skąd mam wiedzieć, czy mu się nie chce, a skąd mogę wiedzieć, że on nie może?
Mhm, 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 mhm.
Jak to rozróżnić?
Pytanie, czy jest taka potrzeba? Czy jest taka potrzeba?
Mhm.
Czasem mamy takie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo straumatyzowane dzieci, które są w jakimś tam domu bezpiecznym, już lepszym niż tamten był wcześniejszy, są rok, dwa, trzy. Mają lat dziesięć. Osiem lat były w bardzo strasznych warunkach. I ja słyszę, że jemu się nie chce uczyć. A ja sobie myślę, Boże, mi by się też nie chciało, ja bym chciała odpocząć. Osiem lat byłam w ciężkiej przemocy, głodna, bita, to dlaczego nie miałabym sobie teraz po prostu w fajnym miejscu odpocząć? A on zawali szkołę. Pytanie, czy zawali, czy po prostu powtórzy rok. Tak, czy powtórzy rok. Być może powtórzy drugi rok też. Być może to nie jest koniec świata. Może czasem trzeba nastawić się na to, że jeden rok jest po prostu na, no, taki na straty. I też wiemy dobrze, że dzieci, które emocjonalnie odzyskują stabilność, odzyskują zaufanie do dorosłych, one się zaczynają uczyć, bo im to sprawia przyjemność, sprawia im to mniej kłopotów i wtedy się chętniej uczą. Jak dziecko jest w stresie, dziecko jest jakby w przymuszeniu, ono się nie będzie lepiej uczyć, bo w strachu to nikt się nie uczy w stresie.
Bardzo ciekawa, ciekawa mi się przypomniała teraz, ciekawe ogłoszenie przysłała mi znajoma. Ono nie dotyczyło co prawda dziecka z F A S D, ale myślę sobie, że takie czasem myśli mamy. Szukam korepetytora do przymuszania dziecka do nauki. Przymuszania, tak było napisane w ogłoszeniu. Ja mówię, o matko, straszne rzeczy. Straszne rzeczy. Jeżeli kogoś trzeba przymusić do nauki, to po pierwsze pokazuje to, że ta osoba nie jest w stanie pewnych rzeczy osiągnąć takie, takich jak przeciętne, przeciętni rówieśnicy. I w tym przymuszeniu i tak nie będzie się lepiej uczyć. No tak sobie myślę, że też się troszeczkę zakręciliśmy w takiej komunikacji z systemem edukacji, dlatego że rodzice czują się przez nauczycieli przymuszeni do poprawy ocen dziecka, a nauczyciele czują się przymuszeni przez rodziców do tego, żeby to dziecko ciągnąć za uszy. Ale jak będziemy trawę ciągnąć, to ona się urwie. My musimy tę trawę nawozić odpowiednio. Ale z drugiej strony jest też tak, że w systemie edukacji powinno być miejsce dla wszystkich dzieci, i dla wybitnych, i dla słabych. Przecież uczeń ma prawo uczyć się na samych dopuszczających. To jest prawo jego. I może uczyć się na samych dopuszczających i skończyć szkołę. To nie jest tak, tak jeżeli jest słabszy, no to się będzie uczył słabiej. I jeżeli ja tak coś takiego <laughs> mówię, to rodzicom to jest najtrudniej przyjąć. I tu widzę taką, taką trudność w komunikowaniu pewnych rzeczy. I taką trudność we współpracy tu. Takie dylematy moje też.
Mhm. Co byś na zakończenie chciała powiedzieć rodzicom, specjalistom? Jak, jak odpuścić? Co, co takiego zrobić? Jak możemy my im pomóc odpuszczać i tą poprzeczkę postawić troszeczkę niżej?
Myślę sobie, że to nie jest kwestia poprzeczki, to jest kwestia akceptacji. I to jest kwestia akceptacji tego konkretnego dziecka z tymi konkretnymi możliwościami, z tymi trudnościami i to jest um, oparte o to, w jaki sposób rodzic jest wyregulowany, jak rodzic patrzy na świat, czy rodzic jest w wysokim pobudzeniu, w wysokim stresie, czy potrafi sobie radzić ze swoim, ze swoimi trudnościami, czy ma swoje rzeczy ze swojego dzieciństwa, ze swojego wcześniejszego jakiegoś życia, związku po poprzednich dzieciach przerobione, czy nie. I to, co ja od kilku lat mówię, to to, że rodzice wielokrotnie potrzebują dla siebie wsparcia, ale nie chodzi tylko o warsztaty, to chodzi o samorozwój i często o psychoterapię własną. Niektórzy rodzice potrzebują wsparcia psychologicznego, psychoterapeutycznego, niektórzy psychiatrycznego. Wielu rodziców ma depresję, kliniczną depresję, która wymaga leczenia. Rodzic w depresji jest mało dziecku pomocny, mało dziecku przydatny. Czasem bywa szkodliwy dla tego straumatyzowanego dziecka.
Od dawna dzielę ludzi na przed terapią i po terapii. Ci, którzy są w trakcie, to tak jakby trochę po, więc jakby to nie jest kwestia jakiegoś konkretnego rodzica, że ja mam mu coś do zarzucenia, tylko tak po prostu tak, tak uważam, że ludzie potrzebują takiego wspomagania. My jako naród polski jesteśmy mocno straumatyzowani, patrząc na nasze tra- transgeneracyjne przekazy, no to mamy dużo do roboty, ale też mamy taką wielką szansę jakby zatrzymania te, tej galopady. I rodzice, rodzice zastępczy, rodzice adopcyjni z tą ogromną wiedzą, jaką już mają o zaburzeniu swojego dziecka, mają też ogromną szansę na pomoc sobie. Inni rodzice mają mniejszą szansę, bo mają mniejszą wiedzę.
Mhm. Mhm. Iwonko, dziękuję Ci pięknie za ten czas w naszej fascynującej podróży. Ona się jeszcze nie skończyła. Chyba jeszcze nawet nie jesteśmy w pół drogi, tak sobie myślę.
Jesteśmy chyba na początku w ogóle tej drogi i na początku takiego, myślę, naszego myślenia o myślenia, bo też widzę, jak nasze podejście się zmienia do, do e, pomocy dzieciom.
Mhm, dokładnie. Bardzo Ci dziękuję za Twoje rozumienie, za, two, za to światło od Ciebie, za serce, za tolerancję, za przygarnianie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym, w następnej rozmowie być może, kto wie.
Małgosiu, ja Tobie też bardzo dziękuję, bo przyjaźń i współpraca z Tobą bardzo zmieniły moje podejście i moje, moje myślenie zarówno o dzieciach, jak i o terapii. I tak sobie myślę, że gdyby nie Ty i Twoje bycie moją mentorką też, to ta droga mogłaby wyglądać zupełnie inaczej.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję też Państwu. Do usłyszenia za chwileczkę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję.